Cześć! Jeżeli nie macie jeszcze kupionych wszystkich prezentów gwiazdkowych, to bardzo Wam polecam Oddville. Grę, z której nie tylko ucieszy się planszomaniak, ale także osoba, która z grami ma mało do czynienia. Gra jest dosyć prosta, rozgrywka trwa między pół godziny a godzinę, ale nie czuć w ogóle tego upływającego czasu. Na opakowaniu jest napisane, że jest to gra od 10 roku życia w górę. Gra przeznaczona jest od 2 do 4 graczy i muszę Wam powiedzieć, że ja najbardziej lubię ten wariant na dwie osoby. To po prostu jest fajny sposób na spędzenie miłego wieczoru z drugą połówką. Oddville kosztuje około 80 zł. Nie jestem szczególnie zachwycona sposobem, w jakim ta gra została wydana. W pudełku za 80 zł znajdziemy taką bardzo prostą graficznie planszę, garść drewnianych żetonów i talię kart. Moim jedynym zastrzeżeniem do tej gry są właśnie karty. Gdyby zamiast kart były ładne kafelki, kartoniki, to miałabym rzeczywiście poczucie, że buduję miasto, a przez to, że to są po prostu karty, wydaje mi się, że układam jakiś bardzo dziwny pasjans. Jak dokładnie budujemy miasto, o tym jak zawsze opowie nasz ekspert z Laboratorium Zasad.
Witam w Laboratorium Zasad. Dzisiaj będziemy rozmawiać o grze Oddville. W Oddville budujemy miasteczko Oddville przy pomocy surowców, które mamy na planszy surowców oraz za pomocą budynków, które możemy kupić z toru budynków, który leży przed nami. Każdy z graczy ma do dyspozycji 4 karty akcji. Takie same karty akcji różnią się wyłącznie kolorem oczywiście, w zależności od tego, który z graczy ich używa. I w swoim ruchu gracz może skorzystać z jednej z tych kart akcji, aby wziąć pieniądze, kupić któryś z dostępnych surowców, albo ewentualnie zdjąć którąś z kartę budynków z toru i od tej pory będzie mógł ten budynek wybudować. I właśnie to jest alternatywny ruch wobec zagrania karty. Możemy budować budynek. Stawiamy go w którymś z pasujących miejsc na planszy, płacąc za niego odpowiednimi surowcami. Zaznaczamy ludzikiem, że jest to nasz budynek. Stawiając budynek, uruchamiamy jego akcję specjalną oraz wszystkich bezpośrednio do niego przylegających budynków, które z nim są połączone drogami. To ważne. Gra kończy się w momencie, w którym ktoś wybuduje szósty budynek. Wtedy liczymy punkty. Punkty otrzymujemy za nasze budynki. Każdy punktuje troszeczkę inaczej. Za ludziki, które pozostały niewykorzystane na planszy surowców oraz ewentualnie za postaci specjalne, które oprócz tego, że na koniec gry dają nam punkty, to w trakcie gry usprawniają nasze akcje lub też nawet dają nam jakieś specjalne profity. I to wszystko, jeżeli chodzi o zasady Oddville. Dziękuję bardzo.
Mimo że nie jestem zachwycona wyglądem Oddville, to bardzo tę grę lubię i często do niej wracam. A tak w ogóle to chciałam Wam życzyć wesołych świąt i mnóstwa, mnóstwa gier pod choinką.